Cześć kochani!
Cześć!
Dzisiejszy vlog na życzenie jednej z Was, bo gdzieś właśnie pojawiło się w komentarzu, abym nakręciła takiego vloga. Żałuję, że tego nie wiedziałam wcześniej. I tak, jest parę takich rzeczy, które zmieniłabym myślenie parę lat temu. Żałuję, że tak było, ale teraz jestem starsza, mądrzejsza, dużo mądrzejsza i tą wiedzą podzielę się z Wami. Mam nadzieję, że taki vlog Wam się spodoba. Mój kanał jest kanałem generalnie modowym. Gdzieś te modowe jakieś tam triki, porady Wam przekazuję. Natomiast ja jestem tak samo jak Wy człowiekiem z krwi i kości, tak samo popełniam, popełniam błędy, tak samo mam gorsze dni, gorsze momenty w życiu, abyście byli tego świadomi. Czasami takie vlogi będą, pogadanki się tutaj pojawiały. I już od razu przechodzę do meritum, bo wiecie, że ja lubię krótko i na temat. Żałuję, że tego nie wiedziałam wcześniej. Wiecie co? Jeszcze paręnaście, parę lat temu często porównywałam się do innych osób. Porównywałam się zarówno zewnętrznie, myślałam sobie, wow, ona ma super nogi, wow, ona ma super, nie wiem, tam talię, wow, ona ma zgrabne nogi, a ja takich nie mam. Zupełnie niepotrzebnie. Czasami, wiecie co, te, ten wygląd zewnętrzny my widzimy tylko w kimś to, co najpiękniejsze, a ta osoba i tak ma często mnóstwo swoich jakichś tam ukrytych wad, o których my nie wiemy. Nie ma co się porównywać, że ktoś ma ładniejsze włosy, ładniejsze coś tam, <laughs> bo to naprawdę niewiele wniesie do waszego życia. I tak samo jeśli chodzi o porównywanie się, że na przykład uważacie, że ona jest lepszą matką. Może na pokaz widzicie, że jest świetną, a w domu jest dużo gorszą niż wy. I takie porównywanie się do innych osób niewiele wniesie do waszego życia. Karola, zgadzasz się ze mną?
Oczywiście, że tak.
Bo to jest takie mm, okupowane stresem tak naprawdę, wiesz, po, po co? Po co w ogóle yy, no, porównywać się do kogoś innego? To w ogóle nie ma sensu, zapomnijcie o tym, a wasze życie będzie łatwiejsze. E, druga rzecz, e, trochę żałuję, że czasami w życiu miałam tak, że ojej, czekałam na coś, czekałam e, na wakacje, czekałam na weekend, czekałam, bo nie wiem, niedługo są ferie zimowe i tak czekasz, czekasz, czekasz od... Nie, nie ma co tak czekać, trzeba działać. I słuchajcie, jak macie ochotę coś zrobić, to to zróbcie. Jak przychodzi weekend, a wasz ukochany leży w łóżku, jemu się nie chce, a wam się chce działać, to działajcie. Ja miałam właśnie taki weekend, że po prostu wzięłam młodego Marcela i sobie pojechaliśmy i spędziliśmy razem z Karolą też. Małżonek sobie leżał w łóżku, miał taki weekend, a ja wzięłam młodego, wzięłam Karola i spędziliśmy naprawdę super weekend. Nie ma co czekać, aż tam cię ten, nie wiem, chłopak czy tam ktoś inny zaprosi, nie wiem, na randkę. Działajcie, jak macie ochotę iść na tą randkę, to ją zaproponujcie. Nie ma co się oglądać na innych i ojej, ja tego nie zrobię, bo nie wiem, drugiej połówce się nie chce, tak? Połówce się nie chce.
Nie, po prostu trzeba działać i już. I ja teraz też już tak postanowiłam, że będę mocno działać i okej, fajnie, mam jakieś tam ferie za dwa tygodnie zimowe już zaplanowane, to do tych ferii będę siedzieć w domu i się nudzić. Nie, chcę, wymyślam, robię, działam tu i teraz, bo szkoda życia, po prostu. Karola, tak?
No tak, ale to jest właśnie fajne, bo ja tak na początku też tak pamiętam, że jak byłam trochę młodsza, to też tak czekałam. A co Mateusz zaproponuje, jemu się nie chce, to zostanę w domu, a teraz chcę sobie wyjść, to sobie wychodzę.
Przykład naszego minionego weekendu, który był naprawdę udany. Słuchajcie, kolejna rzecz. Kiedy spotykały mnie w przeszłości złe rzeczy, zastanawiałam się, dlaczego mnie to spotkało, czym zawiniłam, czy ja jestem złym człowiekiem, że to mi się przytrafiło, to złego. I wiecie co? Nie można tak tego odbierać. To są, uwaga, lekcje. Lekcje, które trzeba odrobić. I życie ani moje, ani Karoli, ani żadnej z Was nie jest usłane różami. Nigdy nie będzie idealnie. Znacie mnie, ja jestem taką żywiołową, uśmiechniętą kobietą, ale ja też w swoim życiu przerobiłam pewne lekcje, które dały mi mocno w kość. To nie jest tak, że właśnie moje życie było zawsze cudowne i do tej pory nie jest. Mam też gorszy czas i jakby te lekcje są po coś. Po coś, żeby się zatrzymać, żeby się zastanowić, żeby coś y, zmienić, żeby posypać głowę popiołem. Mm, to jest naprawdę... W momencie, kiedy dzieje się coś złego, naprawdę no myślimy, że to już jest koniec, że dlaczego my e, wylewamy morze łez, ale tak naprawdę to dzieje się po coś, żeby coś innego, lepszego się zadziało. Trzeba tak to odbierać, trzeba tak do tego podchodzić. E, możemy powiedzieć, Karola, o Twoim mieszkaniu.
No tak.
E, Karola miała bardzo fajne mieszkanie, ale niestety, bo jeszcze wynajmuje, zanim tutaj będzie małżeństwo i wspólny kredyt, to wynajmują i tak naprawdę mieliście fajne mieszkanko, niestety się skończyło i Karola oczywiście, bo Karola jest ogarnięta, tam już znalazła kolejne, co się okazuje, kolejne jest ładniejsze, w równie dobrym miejscu i takie, i taka zmiana to chyba też jest dobra, prawda?
No tak, no to, to tak jak mówisz, że na początku po prostu jak się dowiedzieliśmy, że musimy się wyprowadzić, bo po prostu mieszkanie idzie na sprzedaż, była totalna załamka, bo ceny w tym momencie na rynku są jakie są.
Załamka.
Yy, później była za- później znaleźliśmy nowe mieszkanie, okazało się później, że znowu załamka, bo się okazało, że kolejne mieszkanie <laughs> też idzie na sprzedaż.
No ale się udało.
Ale się udało i jakby znalazła i to mieszkanie będzie większe, bardziej przestronne, jaśniejsze i to też jakby, no kolejna wspólna przeprowadzka, tak, to też zbliża. Także wygląda źle, ty będziesz ogarniać, wiem, wiem, jak to kobiety.
Raczej...
Ym, jakby, no, źle się zadziało, byłaś nieszczęśliwa, no ale tak naprawdę wychodzi teraz, że będzie lepiej. Także o tym należy pamiętać. Ym, trochę czasami właśnie tej skruchy, trochę... Ja też ostatnio miałam mm, taką nieprzyjemną sytuację tam zdrowotną w rodzinie. I jakby to też mi dało do myślenia, halo, zatrzymaj się dziewczyno, tutaj rodzina jest najważniejsza, zdrowie jest najważniejsze. Także po coś te lekcje w życiu są. Idziemy dalej. Zmiany. Powiedziałam, zmiany w życiu są potrzebne, zmiany są dobre. Nie ma czegoś takiego, bardzo rzadko jest, że zmiana jest na gorsze. Najczęściej te zmiany w dłuższej perspektywie powiecie, tak, ta zmiana była dobra, warto było to zmienić. I teraz myślicie, że naprawdę jest gorzej, a tak naprawdę na końcu będzie lepiej. Uwierzcie, zmiany są dobre, zmiany są potrzebne. Ja, tak jak mówiłam, trzy razy zaczynałam życie od początku i to były trzy dobre zmiany. Nie wiem, co jeszcze w życiu mi się wydarzy, natomiast wiem, że zmiany są dobre. Kolejna rzecz. Niepotrzebnie w przeszłości rozpamiętywałam przeszłość. Tak, bardzo jakby rozkładałam na części pierwsze to, co się wydarzyło złego. Tak, złego, no bo to o złe chwile chodzi. To jest niepotrzebne, słuchajcie. Trzeba wypłakać się, jakby zrzucić to z siebie i iść dalej, tak? Otrzepać się i iść dalej. Nie rozpamiętywać tej przeszłości nie wiadomo jak długo, bo <laughs> naprawdę na ten moment, na czas teraźniejszy to w żaden sposób już nie rzutuje. Nie ma sensu, a wy tylko zaprzątacie sobie tę głowę, stresujecie się, rozmyślacie i wpadacie w taki gorszy nastrój. Nie ma co rozpamiętywać przeszłości za, za długo. Prawda, Karola?
Tak, i nie ma też e, co tak gdybać. Co by było gdyby.
Co by było gdyby? Oczywiście, masz rację. Nie ma co. To się wydarzyło, to jest. Żyjmy tym, co jest teraz. Kolejna rzecz. Less is more, jeśli chodzi o makijaż i ubrania. Słuchajcie, gdybym ja to wiedziała wiele lat wcześniej, może teraz byłabym dużo dalej, może miałabym już całą swoją markę odzieżową albo inną. Mm, tak, nadużywałam makijażu. Te brwi, te oczy, to wszystko było takie mocne, niby chciałam być taka wyrazista, zupełnie niepotrzebnie i tak samo ubrania, tak, wzory, kolory, wszystko naraz. Jakbym mogła, to bym założyła. Tu się świeci, tu lajkra, tutaj, słuchajcie. Mm, mm, mm. Nie. Yy, widzę po sobie, widzę po zdjęciach, które mi się pojawiają jeszcze tam parę, paręnaście lat temu, yy, czy Instagram pokazuje takie sprzed kilku lat. Teraz wyglądam lepiej, teraz yy, lepiej się czuję ze sobą yy, i naprawdę zasada mniej znaczy więcej, jakby podpisuję się pod tym, szkoda, że tego nie widziałam wcześniej. Kolejna rzecz, którą odkryłam niedawno, a która u mnie się sprawdza i jestem w takim totalnym szoku, a no gdzieś tam mi się pojawiło na tych TikTokach, strokach, wiecie. E, I żałuję, że tak późno na to wpadłam, ale rzeczywiście w moim przypadku i w moim wieku to działa. U Karoliny pewnie będzie to inaczej, bo ona jeszcze młoda duchem i w ogóle wiekiem. Słuchajcie, odkryłam, że jak chodzę spać między dwudziestą drugą trzydzieści a dwudziestą trzecią mniej więcej piętnaście, to ja się lepiej wysypiam i lepiej jakby wstaje mi się rano, niż gdybym szła spać trochę później i nawet trochę później się obudziła. Ten sen przed północą dla mnie jest zbawienny. Ja lepiej wyglądam rano, nie mam takich worów pod oczami i jak wstaję o tej siódmej rano, ja jestem, czy tam pół do siódmej różnie, ja jestem wypoczęta. Ja jestem wypoczęta. A nawet jakbym się kładła spać o dwunastej, tam nie wiem, wstała po, powiedzmy o ósmej, to ja już nie jestem tak samo wypoczęta, jak przy, przez ten sen przed północą. Ja nie wiem, skąd to się dzieje, ale w moim przypadku to się dzieje. Podobno ten sen między dwudziestą drugą a drugą w nocy jest jakby najlepszy. Nie wiem, czy to prawda, gdzieś tam właśnie TikToki podpowiadały. E, natomiast tak, w moim przypadku to się sprawdza i teraz, słuchajcie, ja chodzę, Marcel chodzi tam spać dwudziesta pierwsza, dwudziesta trzydzieści, a ja, słuchajcie, nie dużo później i rano wstaję świeża i wypoczęta i jakby polecam to spróbować. Pierwsza, druga, trzecia noc to będzie trudno iść tak wcześniej spać, ale potem organizm się szybko przestawia i to dla mnie to jest dużo lepsze. Ja wiem, Karola, że ty tam schodzisz dwunasta, druga w nocy. Oczywiście w weekendy tam czasami też mi się zdarza, ale właśnie w tygodniu, kiedy jest taki reżim szkolny, to dla mnie jest dużo lepsze.
Ja lubię chodzić później spać, bo mi się bardzo dobrze pracuje pomiędzy dziewiętnastą a dwudziestą drugą, dwudziestą trzecią. Ja mam wrażenie, że ja wtedy jestem najbardziej skupiona.
Aha, a to widzisz, a ja lubię na przykład wszystkie maile rano odpowiadać, takie, wiesz, taką, y, y, gdzie muszę dużo takiej merytorycznej, jakiejś takiej dobrej, y, jakby takich maili wysłać, to ja wolę to robić rano.
Nie, to ja rano mnie dużo rzeczy rozprasza.
Mhm.
Muszę posprzątać, zrobić śniadanie, nie wiem, pomyśleć co na obiad, a wieczorem to wszystko już jest ogarnięte, Mateusz sobie gra w pokoju obok i ja mam
Aha. I wtedy siadasz do zdjęć.
spokój, nic mnie nie rozprasza, nikt mi nie gada, nic się nie dzieje za oknem.
Młoda jeszcze jesteś, to możesz tam do dwunastej, pierwszej pracować. Rozumiem, wszystko się zgadza. Słuchajcie, kolejna rzecz, ostatnia. Bardzo żałuję, że tego nie wiedziałam wcześniej, żeby zadbać porządnie o zdrowie. W moim przypadku moim najsłabszym ogniwem są zęby. I ja bardzo żałuję, że ja dopiero teraz tak naprawdę i poważnie i profesjonalnie zadbałam, zabrałam się za te zęby, bo po prostu leczyłam sobie kolejny kanał, kolejny ząb i to tak jakoś szło. Ale w moim przypadku nie zrobiłam na przykład całego tego pantomogramu, tak? Powinnam była zrobić to wcześniej, przebadać te zęby szybciej, jakoś kompleksowo.
Bo teraz za to pokutuję <laughs> i to powiem Wam, teraz jest już super. Wydałam bardzo dużo pieniędzy, wszystkie zęby są zdrowe, przeleczone, wszystkie moje udało się, ale rzeczywiście, gdybym ja zabrała się za to wcześniej, lepiej, to nie miałabym tych problemów. Czyli jeżeli na przykład macie z czymś problem, tak, jakiś zdrowotny, to pokrążcie wokół tego tematu, tak? Jakby, mm, ja już nie mówię o badaniach profilaktycznych, to chyba jest oczywiste, tak, że chodzimy. Natomiast na przykład jeśli macie problem z czymś tam, e, jakikolwiek zdrowotny, to trochę podrążyć ten temat i jakby zająć się tym bardziej kompleksowo, niż że ja tam, dobra, przeleczyłam, dobra, jakoś to będzie z tymi zębami. No nie. U mnie wszyscy w rodzinie słabe zęby, powinnam była wcześniej o to zadbać.
I ja też chciałam dodać, żeby też poszukać różnych specjalistów, bo to tak jak przykład nasz z zębami, mój i, i Suzy, że trafiłyśmy e, do no, słabych specjalistów, dentystów.
Tak. Tak. Mu, tak. No do słabych, no.
E, no i później tak jakby ja byłam u kilku, Suzy tak samo, w końcu trafiłyśmy. E,
Tak. Czyli jakby jeżeli jest jakiś temat, to nie zawierzamy tylko jednemu lekarzowi, tylko dobrze skonsultować to gdzie indziej. Ja tego nie skonsultowałam, żałuję. Teraz jak się za to wzięłam, to rzeczywiście byłam najpierw w czterech chyba różnych placówkach, aż wybrałam jedną, bo czułam, że tam się mną zaopiekują najlepiej. I rzeczywiście na dzień dzisiejszy wszystko jest super. I to jest dobre. Ma rację Karola, żeby właśnie ten kłopot, który macie, dwóch, trzech lekarzy, żebyście słyszeli tę samą jakby opinię o tym, jak to leczyć, tak? E, tak, to jest bardzo ważne. Bardzo Wam dziękuję za dziś. E, czego Wy żałujecie? E, jeśli jest coś takiego, to napiszcie w komentarzu pod vlogiem. Tego nie wiedzieliście wcześniej, teraz podchodzicie do tego inaczej. Ten vlog się podobał, jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Bardzo dziękujemy z Karolą. Do zobaczenia, do następnego. Pa!
pa!